Zapraszam na temat 158 lekcji w 15 minut dla klasy 7. Dzisiaj będziemy kontynuować temat związany ze średnią arytmetyczną. Jeśli nie widziałeś części pierwszej, to zapraszam Ciebie serdecznie do odszukania jej na moim kanale, bo tam znajdują się podstawy, które dzisiaj będą wykorzystywane do dalszych obliczeń.
I never really know what's going on.
W tabeli przedstawiono, jak duże porcje lodów kupowali klienci cukierni pewnej soboty. W podpunkcie A mamy obliczyć, ile gałek kupowano najczęściej, czyli jedną gałkę 7 osób, dwie gałki 18, trzy gałki 20 osób i 4 gałki 3 osoby, 5 gałek 2 osoby, czyli największa liczba klientów wybierała opcję 3 gałek. I tak naprawdę to już jest cała odpowiedź. I następne pytanie. Jaka była średnia liczba kupowanych gałek? Czyli jedną sztukę wybrało 7 osób, dwie sztuki wybrało 18 osób i tak sobie przemnażamy, żeby nie dodawać. O ile tą pojedynczą gałkę 7 razy rozpisać, to jeszcze jakoś by to wyglądało. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale rozpisywać dwie porcje 18 razy i 3, 20 razy to zajmuje za dużo czasu, dlatego korzystamy i wspomagamy sobie tutaj nasze obliczenia mnożeniem i jeszcze 5 razy dwóch klientów. I trzeba sobie policzyć, ilu było tego dnia klientów. Obliczymy to poprzez dodawanie tej dolnej części naszej tabeli. I możemy sobie dawać 7, dodać 18 i potem tak parami, czyli tutaj mamy 25, tutaj jeszcze złączymy to z tą piątką i też mamy 25, czyli łącznie 50 klientów wszystkich wymnażamy sobie. Tutaj jeszcze, żeby było to bardziej profesjonalnie, to powinnam zapisać, że ja obliczam sobie średnią. Czyli mamy 7, teraz będzie 2 razy 18, czyli 36 i tak dalej. Tutaj mamy 60, 12 i 10. Nadal dzielimy na 50 i patrzymy, co nam tutaj po dodaniu wyjdzie. 7, 36 to 43, dodamy 60, to mamy 103, dodamy 12, 115 i dodamy 10, to 125 pięćdziesiątych.
To się bardzo ładnie, jeśli nie znacie jeszcze wyniku, to to się bardzo ładnie skraca przez 5. I tutaj mamy 25, tutaj mamy 10. Jak to podzielimy, to albo mamy 2,5 w ułamku dziesiętnym, też możemy to zapisać, albo jako liczbę mieszaną. Czyli średnio klienci kupowali 2,5 gałki. Grupie dzieci zadano pytanie, ile bananów zjadłaś, zjadłeś wczoraj. Wyniki tej ankiety przedstawiono na diagramie i mamy obliczyć, ile średnio bananów zjadła każda z tych osób. Mamy tutaj podziałkę, która jest o jedną kreskę, czyli jedna kreska, jedna pozycja więcej. I 0 bananów zjadła dziewiątka dzieci. Jednego banana zjadła piątka, 2 banany zjadła ósemka i 4 banany zjadła trójka dzieci. Obliczamy średnią, dodając sobie te wartości. I teraz uwaga, pamiętajcie, że nie same te wartości możemy dodać, żeby obliczyć prawidłową średnią, bo tutaj tak samo jak w poprzednich zadaniach, które obliczaliśmy z tego tematu, trzeba przemnożyć 0 bananów dziewiątka dzieci, 1 banan piątka dzieci, 2 banany ósemka dzieci i 3 banany i trójka dzieci, 4 banany. I tutaj mamy osoby, które musimy dodać ze sobą, czyli ta dziewiątka, piątka, ósemka i trójka. Tutaj jak dodamy, mamy 14, tutaj mamy 11, czyli łącznie 25 ankietowanych. Liczymy sobie dalej. 0 dodać 5, dodać 16 i dodać 12. To po dodaniu otrzymamy 33 dzielone na 25. Tutaj najwygodniej będzie nam wyciągnąć całości. Mamy jedną całą. Od 33 jak zabierzemy 25, to zostanie nam 8. I tutaj moglibyśmy sobie to podzielić pisemnie, żeby nie marnować czasu. Ja sobie zerknęłam na kalkulator i mamy tutaj końcówkę 32 setne, ale i w tym ułamku zwykłym łącznie z liczbą mieszaną i w tym dziesiętnym to są obie poprawne odpowiedzi. Ta oczywiście jako 1,8 25 przyjdzie nam szybciej z wyciągnięcia całości, dlatego tą odpowiedź zapisuję jako ostateczną i to jest właśnie liczba bananów, które średnio zjadła każda z osób.
Ania wszystkie swoje książki trzyma na 6 półkach. Na jednej półce jest średnio 20 książek. Średnio, czyli może być tutaj 15, a tutaj 25, ale jak tak sobie wszystko dodamy i podzielimy, to średnio wychodzi po 20 książek. Mamy ustalić, jak zmieni się ta średnia liczba książek, gdy przeniesiemy 10 książek z najwyższej półki na najniższą. Czyli tutaj będzie o 10 mniej, czyli będziemy mieć 10 książek, a tutaj będzie o 10 więcej. Jak dodamy sobie wszystko i podzielimy przez liczbę książek, to tutaj nic nam się nie zmieni, bo nadal do dyspozycji mamy tyle samo książek. Idziemy dalej. Na każdą półkę dołożymy po jednej książce. I teraz możecie sobie zrobić taką mniejszą symulację, ale tutaj dokładamy po jednej książce. Czyli zamiast 20 książek będziemy mieć po 21. Jak podzielimy przez 6 półek, to z 20 wzrośnie nam ta średnia na 21, czyli ona się zwiększy o 1. Dlaczego o 1 się zwiększy? Ponieważ na każdą półkę dokładamy po jednej książce. Inaczej by było, gdybyśmy do tych książek dołożyli tylko jedną sztukę, a tutaj dokładamy na każdą półkę po jednej. Dlatego ta średnia nam się zwiększy o 1. Mamy informację, że Ania dokupiła 12 książek i wszystkie ułoży na jednej z półek. Może to być na jednej z półek, ale czysto hipotetycznie, jak te 12 książek podzielić na 6 półek, to na każdą z tych półek ląduje dodatkowa porcja książek i są to po dwie książki. Oczywiście my je kładziemy na jednej półce, ale nie ma to znowu żadnego znaczenia, czy ja rozłożę po dwie książki na każdą półkę, czy sobie na środkowej położę po prostu wszystkie 12. Czyli nasza kolekcja też się zwiększy o dwie książki, tak samo jak i średnia liczba tych książek, która też się zwiększy o 2. I ostatnia sytuacja, w której Ania postanawia sprzedać 1/4 wszystkich swoich książek. I punktem startowym jest 6 półek, na których średnio mamy 20 książek, czyli wychodzi nam zbiór, który ma 120 książek. I teraz 120 dzielimy sobie na 4 części, bo jedną z tych części sprzedajemy. To taka jedna część ma 30 książek.
I teraz to 30 książek zabieram z każdej półki. Oczywiście mogę zabrać z całości, ale ja sobie zabieram porówno z każdej półki, a tych półek mam 6, to po 5 książek zabieram z każdej mojej półki, czyli teraz średnio nie będzie miała Ania 20 książek, tylko będzie miała 15, czyli tym razem nasza kolekcja zmniejszy się o 5 książek. Przed nami ostatnie zadanie na dzisiaj. Jest Karol, znalazł 5 ofert kursów przygotowujących do egzaminu na patent żeglarski. Średnia cena wynosiła 720 zł. Po pewnym czasie cena jednego z tych 5 kursów zmniejszyła się o 50 zł. Ile teraz wynosi średnia cena tych ofert, które były na początku? Czyli mamy ofertę A, ofertę B, C, D oraz E. Jest ich 5 i średnio zapłacimy 720 zł. Tutaj dobrze by było sobie to pomnożyć i wyjdzie nam 720 pomnożone razy 5 równe 3600 zł. I tutaj, jeśli ktoś sobie nie przemnożył, że 700 razy 5 to jest 3500 i tutaj jeszcze dokładamy 100, to wtedy musiałby to sobie przeliczyć pisemnie. Tutaj mamy 1 dalej i mamy stąd 36 i 2 0. To tyle w tej wersji podstawowej mamy po dodaniu 3600, a potem dzielimy przez 5 kursów. W tej wersji zmienionej to powiedzmy, że te pierwsze kursy są bez zmian, a ten ostatni jest tańszy o 50 zł. Czyli cała pula pieniędzy, jaką mamy zgromadzoną, ona nam się też zmniejsza o to 50 zł, bo zapłacimy teraz mniej. To będziemy tutaj też sobie tak dopiszemy minus 50 zł.
I wtedy te kursy, ja nazwę go sobie Sprimem, bo to jest po tej nowej cenie, łącznie będą nas kosztowały 3550 zł. I dopiero tą nową kwotę dzielimy sobie na 5 i wyjdzie nam nowa średnia tych kursów. I tutaj tak samo jak mamy trudności w pamięciowym liczeniu, to pozostaje nam tylko przyjaźń z działaniami pisemnymi. W trójce piątki nie zmieścimy, w 35 zmieścimy 7. Spada nam piątka. Tutaj zmieścimy w piątce jedną piątkę. I w takim razie to 0 nie spada w dół, tylko dopisujemy do góry i mamy 710 zł. Tak zmieniła się nasza średnia arytmetyczna. Kiedy jeden z kursów staniał o 50 zł, to średnia uszczupliła nam się o 10 zł. Drugi sposób, żeby to obliczyć, był podobny do tego, z czego korzystaliśmy w zadaniu poprzednim z książkami i półkami. Czyli to 50 zł, chociaż staniał jeden kurs, ale można było rozdzielić porówno na każdy z kursów, zabierając mu po 10 zł. I wtedy wiemy, że cała średnia zmalałaby właśnie to wspomniane 10 zł i wtedy od tych startowych 700 200 można by było odjąć 10 i też wyszłoby nam, że 710 to jest ta nowa średnia cena. Zostało nam jeszcze kilka ciekawych zadań w podręczniku dotyczących obliczania średniej, dlatego lekcję 159 również poświęcimy tej tematyce.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.